Cześć, nazywam się Artur Czaiński, witam Was na kanale GOinternational. W dzisiejszym odcinku gośćmi są Bartosz Pasek, Michał Dmitrowicz
Cześć, dzień dobry.
Cześć.
i Sebastian Choroszko.
Cześć, witam Was serdecznie.
Tematem dzisiejszego odcinka jest stracił pozycję zagraniczną, co się stało? Będziemy rozmawiać nie tyle o tym, co zrobić, aby wypozycjonować się w odpowiedni sposób, ale w, jakim, w jaki sposób tą pozycję utrzymać. Przyczyny, dla których e-commerce stracił pozycję zagraniczną, możemy podzielić na takie, na które mamy wpływ i na takie, na które mamy mniejszy wpływ lub mniej bezpośredni. Może zacznijmy od tego, na co mamy zdecydowany wpływ, co jest kluczowe dla utrzymania wysokiej pozycji zagranicznej.
No tutaj wydaje mi się, że taką pierwszą rzeczą, której chyba każdy e-commerce powinien pamiętać, jest dostępność towarów. I to jest nie tylko dostępność towarów, że wiemy, że mamy ten produkt na stanie, ale też taka przewidywalność pewnych trendów na, na, na danym rynku. Musimy wiedzieć, jaki będzie popyt na dany produkt w dającej się przewidzieć przyszłości i odpowiednio reagować na różnego rodzaju sygnały, które mogą nam pokazywać, że rzeczywiście ten produkt będzie potrzebny. No bo jeśli nie będziemy w stanie tego towaru dostarczyć, no to na nasze miejsce jest już kilka innych e-commerce'ów, które, które ten produkt będą chciały dostarczyć i zająć, zająć naszą pozycję, więc, więc na to musimy zdecydowanie uważać. Przy okazji, jeśli jesteśmy producentem, to oprócz zadbania o ten produkt końcowy, no to musimy zadbać o, o cały łańcuch dostaw. Musimy doskonale zaplanować cały proces produkcyjny od pozyskania komponentów przez właśnie już samą produkcję, no żeby też wiedzieć i mieć pewność, że i będziemy w stanie posiadać tyle te, tych półproduktów do, do stworzenia naszego końcowego produktu, jak i też nasz ten proces produkcyjny będzie na tyle wydajny, że, że będziemy w stanie tyle produktów, na, na, ile jest, na ile jest popyt, wyprodukować i, i wysłać. No i właśnie, wysłać. To tutaj też jest bardzo ważne, no bo jeśli deklarujemy, że wysłamy produkty w trzy cztery dni, no to jeśli nasze produkty przychodzą regularnie po dwóch, trzech tygodniach, no to to też sprawia, że ta wiarygodność w oczach konsumenta na rynku zagranicznym zdecydowanie spada. Dlaczego ma czekać trzy tygodnie na produkt, jeśli od innego sprzedawcy może go otrzymać w ciągu trzech dni? Więc tutaj absolutnie kluczowe jest wybieranie takich, e, takich firm, z którymi będziemy współpracować, no żeby te dostawy po prostu, nie tylko dostawy, wszelkie usługi, no były po prostu na tak, na takim poziomie, jaki, jaki zadeklarujemy i jakiego oczekują, oczekują klienci. No i ostatnia rzecz chyba z takich absolutnie kluczowych, to jest oczywista oczywistość, ale płynność finansowa. No musimy pamiętać, żeby nie zalegać z żadnymi płatnościami za faktury do naszych kontrahentów, czy to za produkty, czy to za usługi, czy to nawet za oprogramowanie, no żeby nie spotkała nas jakaś nieprzyjemna niespodzianka w najmniej potrzebnym momencie.
Rozumiem. A Michał, powiedz proszę, czy w obszarze marketingu jest coś takiego, na co możemy kontrolować, na co mamy wpływ w kontekście utrzymania pozycji w e-commerce za granicą?
E, tak, e, oczywiście jeżeli mówimy tutaj o utrzymaniu pozycji za granicą pod kątem marketingowym, no to dbanie tak naprawdę o kampanię, tak, o to, o naszą widoczność w sieci. Czy mówimy tu o wynikach organicznych jak S E O, czy o kampaniach płatnych jak paid, czy tworzeniu content marketingu i wie-, wielu, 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 wielu innych aspektach. E, na, na te rzeczy mo-, na te rzeczy mamy wpływ i możemy je kontrolować, ale są też rzeczy, których, do których kontroli nie mamy, przykładowo update algorytmu Google'a. Tak? Wiadomo, Google, Google wprowadza, e, wprowadza zmiany w algorytmie kiedy chce i jak chce. Tak? Oczywiście one mają za, za zadanie, e, dać to, że wyniki wyszukiwania będą lepsze i lepszej jakości dla, e, dla użytkownika, ale wprowadza to, tak jak powiedziałem, kiedy chce. Tak? Jedyne, co możemy tak naprawdę zrobić, to reagować na to. Tak? A reagować na to w sposób, w sposób następujący. Dowiedzieć się, co się stało, co się zmieniło, tak? I, i dopasować naszą, naszą sta-, naszą strategię, ponieważ każdy, każdy update algorytmu dotyczy, dotyczy czegoś innego. Ten jeden dotyczy kontentu, drugi dotyczy backlinków, trzeci dotyczy użyteczności na stronie, czy prędkości ładowania, czy czegokolwiek innego. Tak? Dlatego tutaj warto, e, też zwrócić uwagę albo po prostu, e, mieć, mie-, mie-, być pod opieką, może być pod opieką, e, na przykład agencji S E O, tak? Bo on, oni są zawsze na bieżąco, tak? E, wiedzą, co się dzieje, wiedzą, co się zmienia, no bo rynek zawsze na to reaguje. A jeżeli na przykład nie mamy agencji, to warto, e, obserwować na przykład znanych czy popularnych S E O-wców, bo oni, oni też zawsze wiedzą, zawsze, e, zawsze publikują pierwsze informacje, że oni widzą już zmiany, u nich coś spadło, u nich coś wzrosło i oni też, e, robią testy, żeby się dowiedzieć, co się tak naprawdę stało, bo nie zawsze też jest tak, że Google mówi, co zmienia. Tak? On tak powiedzmy ogólnie może powiedzieć, o co chodzi, tak? Ale to zwykle S E O-wcy, y, dowiadują się i testują, co, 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 co trzeba zrobić, żeby tę pozycję na przykład odzyskać.
Zawsze tutaj jest taki dylemat w tym kontekście, czy mamy na to przestrzeń wewnątrz naszej organizacji, żeby się tym zająć, czy właśnie skorzystać z agencji, gdzie ludzie są up to date, powiedzmy, tak, jeśli chodzi o, o, o wszelkie rzeczy. Dobrze, a co z tymi czynnikami, na które mamy mniejszy wpływ? Czy w ogóle jest sens brać je pod uwagę? Sebastian?
Hmm, myślę, że, że na pewno jest to <clears throat> kluczowe, by być przygotowanym, tym bardziej, że historia pokazuje nam i, i możemy właśnie wyciągnąć pewną lekcję z rzeczy, które wydarzyły się w ostatnim czasie i jak tak wrócilibyśmy się parę lat temu to i popatrzyli na te czynniki, na które mamy dużo mniejszy wpływ albo, albo nie mamy wcale, to możemy je podzielić na kilka, na kilka kategorii. I, i na pewno takimi, na pewno takimi zmianami mogą być na przykład zmiany prawne, nie? Czy w ogóle zmiana sytuacji politycznej, czy też, czy też gospodarczej. Zobaczmy, Wróćmy do roku dwa tysiące szesnastego, gdzie rozpoczęły się informacje właśnie o Brexi-, o Brexicie, prawda? Czyli w tym momencie rynek, który był bardzo dostępny, bardzo atrakcyjny, Wielka Brytania była w Unii Europejskiej, tak, jeden z największych w ogóle rynków e-commerce'owych czy marketplace'owych, tak, dla Polaków, no, no zmienia całkowicie swoje regulacje. Postanowili wystąpić, prawda, z Unii Europejskiej. No, no i właśnie, no i, no i tutaj już pewne lekcje z tego możemy wyciągnąć, tak. Yy, Kolejną, kolejną taką sytuacją ekonomiczną, tak gospodarczą, która się, która nam się wydarzyła i która jest, no, bardzo też negatywnie wpłynęła na sklepy internetowe czy, czy na sprzedających za granicą właśnie z Polski, to jest sytuacja na Ukrainie, tak? Dwojako. Po pierwsze, no praktycznie no, wpływ na rynek polski, tak, i bardzo nieduży, taki, taki duży niepokój społeczny, który, który przez to powstał. Zamknięcie rynku, tak, i eksportu i, i importu, ale nie tylko ukraińskiego, ale też rosyjskiego, prawda? Bo ten, no, Rosja tutaj też jest ważnym graczem, czy była ważnym graczem dla wielu firm w Polsce, jeżeli chodzi o ten właśnie, jeżeli, jeżeli chodzi o wysyłkę produktów, czy też import. I tutaj Bartek powiedział o zaburzeniu łańcucha dostaw. Na pewno miało to bardzo duży wpływ. Natomiast myślę, że jeszcze większy wpływ miała pandemia. I tak, i to jest kolejna lekcja, którą, którą możemy wyciągnąć z tego wszystkiego. Już tutaj nie będę się naprawdę rozwodził, ale tak jak popatrzymy na to wszystko, to to rzeczywiście trochę tych sytuacji było, z których możemy wyciągnąć wnioski. Ja bym do tego jeszcze dołożył jedną, jedną rzecz, która dzieje się tak naprawdę cały czas, to jest, to jest zmiana regulacji prawnych. Zacznijmy od RODO, która była rewolucją dla wszystkich. Później, myślę, dyrektywa Omnibus, dyrektywa cyfrowa, towarowa. Niedawno weszło D S A, tak więc ta Unia Europejska nam w pewien sposób próbuje moderować, tak to ładnie nazwijmy, nasze przepisy. Tak, oczywiście większość z tych zmian dla konsumentów wiąże się z korzyściami, prawda? I, i jako kupujący jesteśmy bardziej bezpieczni, ale dla, dla zarządzających sklepami internetowymi, tym bardziej, że nie są to jedne globalne zmiany, które są wprowadzane w całej Unii Europejskiej, a każdy z krajów ma, może wprowadzić własną interpretację, może dostosować się do tego wszystkiego. Więc jak widzimy, trochę, trochę tego jest. No i dołożyłbym taką wisienkę na torcie w postaci y, czegoś, co już wydaje mi się, że całkowicie na to nie mamy wpływu, to są na przykład y, zmiany walut. Wystarczy popatrzeć na koronę norweską. Jakiś czas temu, parę lat temu była po pięćdziesiąt parę groszy, tak? W tym momencie dochodzi do trzydziestu groszy, więc jeżeli ktoś odpowiednio nie zdywersyfikował źródeł przychodu, na pewno mógł utracić tutaj, tutaj sporo, czy też inflacji, nie wiem, chociażby w kontekście rynku węgierskiego, tam ta inflacja chyba jest największa, albo jedna z największych w Europie, więc moim zdaniem lekcje z tego płynące są no, Na pewno duże, na pewno dywersyfikacja rynków, w których jesteśmy obecnie, jakaś, wydaje mi się, umiejętność przygotowania się do tego wszystkiego, zabezpieczenia sobie właśnie kilka źródeł dostawy produktu, żeby nie być uzależnionym tylko i wyłącznie od jednego gracza, od jednego dostawcy. Ale też wydaje mi się z dobrych informacji, że z takich, z takiego pozytywnej, pozytywnej lekcji z tego wszystkiego, że wiele sklepów przetrwało, albo nawet możemy wręcz powiedzieć, że zdecydowana większość, tak, i ekspansja międzynarodowa staje się w tym momencie trendem, więc, więc co nas nie zabije, tak naprawdę to nas wzmocni, tak? I wyciągnijmy z tego lekcję, przeanalizujmy, co moglibyśmy zrobić lepiej i w przyszłości to będzie zdecydowanie prostsze.
Okej, czyli mówimy o tym, żeby wyeliminować, działając na wielu rynkach, wyeliminować zagrożenia, które powstają, albo je ograniczyć. Musimy mieć oczy i uszy szeroko otwarte, tutaj w szerokim spektrum.
Dokładnie.
Wiemy, na które rzeczy, że tak powiem, po naszej stronie twardo zwrócić uwagę. Wiemy tutaj o znaczeniu tych czynników zewnętrznych. A może zbliżmy się znowu do tu, naszego tutaj bliższego pola działania. Michał, jak to jest z konkurencją? Czy tutaj też powinniśmy to monitorowanie takie założyć?
E, tak, oczywiście. No, analiza konkurencji uważam, że to nie jest jedynie e, element, tak, przygotowania strategii. Tak? Analizę konkurencji powinniśmy prowadzić cały czas i na bieżąco, tak? No, bo, ponieważ pomaga, pomaga tak naprawdę w wielu rzeczach, typu identyfikacja trendów na rynku, identyfikacja cen, tak? E, sprawdzanie, jakie mamy, jakie mamy luki w ofercie, czego nam brakuje, porównując się do konkurencji. E, dzięki, e, dzięki temu też jesteśmy w stanie dopasować naszą ofertę. Tak? Więc jeżeli, jeżeli będziemy monitorować tę konkurencję, to co, to, co oni robią, e, też patrząc pod kątem S E O, na jakie słowa kluczowe się pozycjonują, będziemy, będziemy w stanie lepiej się dopasować do tego. Tak? Plus dodatkowo, jeżeli my tracimy, to pierwszą rzeczą powinno być sprawdzenie, czy konkurencja nie rośnie. Bo jeżeli rośnie, to znaczy, że albo A, zrobili coś ciekawego i wys-, wystrzelili, albo ktoś im pomógł z zewnątrz, na przykład właśnie algorytm Google'a, no bo oni coś zrobili lepiej, co, co pasowało algorytmowi, a, nie, a nam nie.
Wygląda na to, że wszystkie te rzeczy są ze sobą połączone. Mówimy tutaj o, powiedzmy, naszym polu działania, o marketingu, o konkurencji, o czynnikach zewnętrznych. A co z klientami? Bartosz, czy tutaj jak może te obserwacje prowadzić, może nie tyle jak prowadzić, ale w jaki sposób tutaj powinniśmy reagować?
Przede wszystkim powinniśmy reagować <laughs> dokładnie na zmieniające się przyzwyczajenia, oczekiwania klientów. Tutaj Michał wspominał o analizie konkurencji i właśnie w tej analizie konkurencji możemy zobaczyć, czy przypadkiem nie rośnie nam jakiś nowy lider, jakiś trendsetter, jeśli chodzi powiedzmy o formy płatności czy, czy dostaw, no bo to, to jest chyba takie jedno z najważniejszych zagadnień, jeśli chodzi o e-commerce, żeby wygodnie zapłacić i szybko dostać przesyłkę, więc jeśli wchodzimy na jakiś rozwijający się rynek, no to możemy wejść oczywiście, czy też nawet powinniśmy, z takimi rozwiązaniami, które już są tam znane, które, które rzeczywiście są sprawdzone, Ale jednocześnie powinniśmy obserwować, czy powiedzmy nie zmienia się trend z częstych płatności za pobraniem na już mimo wszystko płatność w sklepie. I jeśli klienci na danym rynku zaczną oczekiwać płatności w sklepie, a ta płatność za pobraniem zostanie zmarginalizowana, a u nas dalej będziemy na nią mocno stawiać, no to zostaniemy wyprzedzeni przez, przez inne sklepy, które po prostu szybciej dostosują się do tego, czego oczekują klienci. I też tutaj nie bójmy się być tymi trendsetterami, na przykładzie tej płatności za pobraniem, czy też dostawy za pobraniem. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy już w naszym sklepie pokazywali inne formy dostawy, nawet je w jakiś sposób premiowali niższą ceną, powiedzmy, budując zaufanie na różne sposoby, dzięki czemu to konkurencja będzie musiała gonić nas, a nie my konkurencję, więc też nie bójmy się być odważnymi na, na tym rynku zagranicznym. I też taka bardzo, wydaje mi się, istotna rzecz tutaj też na naszym kanale odmieniana przez wszystkie przypadki, to jest odpowiednia lokalizacja sklepu, szczególnie pod kątem obsługi w natywnym języku. Bo znowu posłużę się przypadkiem jakiegoś, jakiejś nowinki technologicznej, która wchodzi i której oczekują klienci. Jeśli odezwie się do nas konsument z pytaniem, czy już mamy powiedzmy tę bramkę płatności, jeśli nie, to kiedy ją będziemy mieli, no to zdecydowanie lepiej zareaguje na informację od po prostu człowieka mówiącego w jego języku, że jeszcze tego nie mamy, pracujemy nad tym, wiemy cokolwiek, niż na jakąś źle przetłumaczoną, gotową odpowiedź od bota, który powie, że no niekoniecznie. E, także bardzo ważne jest, żebyśmy e, pracując na danym rynku, no, upewniali się, że, że jednak dostarczamy też te treści w, w lokalnym języku w sposób, którego oczekują klienci.
Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za tą rozmowę. Konkluzja jest taka, że rozwój sprzedaży to jedno, ale utrzymanie odpowiedniego poziomu, monitorowanie wielu obszarów to drugie. Mam nadzieję, że ta rozmowa była dla Was wartościowa i pozwoli Wam utrzymać wysoki poziom sprzedaży, wysoką pozycję na rynkach zagranicznych. Dzięki bardzo za ten odcinek i do zobaczenia w kolejnych.
Dzięki, cześć.
Dzięki, cześć.
Dzięki.